Jakub Izdebski, Interia Film. Jesteśmy na 16. Festiwalu Kamera Akcja w Łodzi, a z nami jest Piotr Domalewski, którego film Ministranci zakończył tegoroczną edycję wydarzenia. No i także to chyba jeden z pierwszych pokazów po festiwalu w Gdyni, gdzie Ministranci otrzymali m.in. Złote Lwy.
Tak. Także testujemy, jak film rezonuje z widzami w innych miejscach.
No to już zacząłem tą Gdynią, to muszę pociągnąć temat. Emocje na pewno opadły, ale jak to jest dołączyć do tego grona dwukrotnych zdobywców najważniejszego wyróżnienia w polskim kinie?
No tak, to jest coś, czego się nie da sobie jakby wymyślić i zaplanować. To znaczy ciężko się do tego w ogóle odnieść, bo ja no nie wiem, no serio, w sensie to jest jakby dla mnie to jest taki rodzaj sukcesu, który jest tak, jakby tak nieoczekiwany, że trudno się w ogóle go trochę objąć, bo jest mnóstwo filmów, mnóstwo filmowców. Myśmy robili nasz film w trudnych warunkach, również finansowych, no nie ma tu jakby co ukrywać, nie jest to jakaś super produkcja z ogromnym budżetem i zagranicznymi środkami finansowymi. Robiliśmy go bardzo kameralnie, więc tym bardziej ta skala jakby tego jak pozytywnie został film przyjęty, nas zaskoczyła. No, serio, ja do tej pory nie do końca jestem w stanie sobie to uświadomić. Taka jest w sumie prawda.
No to jeśli chodzi o odbiór wśród widzów, to muszę dodać, że dostał też nagrodę publiczności.
Owszem, to też było dla mnie... To też jest chyba wydarzenie tak już bez precedensu, że film wygrał zarówno nagrodę publiczności, jak i główną jury. To, że to też zazwyczaj jednak się te gusta rozjeżdżają. A tutaj, nie wiem, no naprawdę jakoś trudno to, serio, trudno to zrozumieć i sobie wyobrazić.
Tak, no to jesteśmy takie... To może wróćmy na początek tej drogi. Skąd wziął się pomysł na scenariusz tej historii?
Ten pomysł we mnie długo siedział. Ja też mam doświadczenie bycia ministrantem, bo ja 12 lat byłem ministrantem, więc gdzieś cały czas obserwowałem to środowisko, a tak naprawdę nie ma takiego jednego momentu, w którym ja ten pomysł wymyśliłem. Wiedziałem, że chcę zrobić film o ministrantach i w momencie, kiedy z producentem Leszkiem Bodzakiem gdzieś tam się umówiliśmy na ten film, no to trzeba było wrócić do domu i powiedzieć, no dobra, no ale o ministrantach co to znaczy? I pomyślałem sobie, że w sumie Żebym miał uczciwie zrobić taki film, to chciałbym zrobić współczesną adaptację Nowego Testamentu i trochę ten film jest, jak się na to tak popatrzy fabularnie, taką próbą przeniesienia tamtej historii na współczesne blokowisko gdzieś na wschodzie Polski.
Na drugim planie widzimy uznanych aktorów, m.in. Kamilę Urzędowską, Artura Paczesnego. Natomiast w rolach głównych mamy dziecięcych aktorów i debiutantów naturszczyków. To też o ten proces znalezienia ich, jak długo to trwało i może pamiętasz też, ilu kandydatów zostało chociażby do głównej roli, którą ostatecznie otrzymał Tobiasz Wajda.
Wydaje mi się, że ostatecznie, tak odpowiadając od końca, że ostatecznie z jakichś 80 młodych aktorów no, kandydowało do roli głównej, no bo każdy, kto przychodzi, to jednak startuje do głównej roli. Tylu zaprosiliśmy na pewno na casting, ale być może było ich więcej, tylko akurat no ja jeszcze nie byłem na tym etapie castingu, no bo Nadia Lebik, która się castingiem zajmowała, ona na początku musiała trochę wyłowić jakby z jakiejś takiej grupy ludzi, tych, którzy mogliby faktycznie w tym filmie zagrać, pasowaliby wiekowo, no i ogólnie jakby pasowaliby do filmu. I ten proces był bardzo długi, bo myślę, że myśmy poświęcili na już taką stricte pracę z aktorami, nie mówię, że już stricte z naszymi, ale z aktorami z tych 80, z pół roku, plus jeszcze z 3 miesiące, myślę, może więcej planowania, jak to zorganizować, jakby mieliśmy. Także myśmy się długo do tego przygotowywali, bo cóż, no oboje wiedzieliśmy, no myślę, że również z producentami i właściwie ze wszystkimi współtwórcami, z którymi miałem przyjemność ten film robić, że on, no cóż, jakby jakość tego filmu będzie tak duża, jak jakość jakby emocjonalnego przekazu naszych bohaterów i że to jest tak nierozerwalne, to znaczy bez tych bohaterów nie ma filmu. Właściwie to wiedzieliśmy i to było ogromne ryzyko, że nie ma co w ogóle się zabierać za ten film, jeśli nie mamy tej obsady. I dlatego tak mocno się do tego przyłożyliśmy, bo no, to było kluczowe. No.
Tak, no i domyślam się, że ten casting nie polegał na tym, żeby znaleźć czterech zdolnych chłopaków, tylko jeszcze czterech chłopaków, między którymi będzie chemia. Akurat dwóch z nich to bracia, więc tutaj...
Chociaż w wywiadach potwierdzają, że nigdy się wcześniej przed castingiem nie spotkali, ale to są dobre gagatki, więc oni lubią sobie pożartować z siebie też. Mam takie wrażenie, że ten film jest przede wszystkim o jakimś rodzaju wspólnoty. A żeby była wspólnota między tymi chłopakami, no to ona musi jakoś trochę się wydarzyć, tak? Więc gdzieś tam w trakcie tych naszych warsztatów aktorskich, bo myśmy sobie zrobili takie, myślę, 3-miesięczne warsztaty aktorskie z nimi, gdzie oni odgrywali sceny z różnych seriali, filmów, niekoniecznie z tych. Tak naprawdę to ja w trakcie castingu bardzo rzadko się posługuję tekstem filmu, który będziemy robili, ponieważ on On potrafi być zdradliwy. To znaczy, że czasami ktoś, kto całkowicie nie pasuje do roli, jakoś świetnie zagra scenę, bo jakoś ona bardzo dobrze mu jakby się złoży i wtedy zaczynamy myśleć, że być może to jest ta osoba, ona w ogóle nie pasuje do tego tak naprawdę. Dlatego ja często testuję umiejętność dialogowania i takiego procesu emocjonalnego na tekstach, które w ogóle nie mają nic wspólnego z filmem. Na przykład chłopaki grali w trakcie tych prób sceny z Jak najdalej stąd, grali sceny z Cichej nocy, no bo się posługiwałem swoimi scenariuszami, ale bardzo, bardzo dużą przyjemność sprawiało im też odgrywanie scen z Breaking Bad na przykład, serio. Jakoś tak bardzo, bardzo silnie to rezonowało z nimi, jakby w sensie ten język, ta komunikacja w tym filmie, on jest taki zawsze ostateczny. W Breaking Bad każda scena jest jakby taka ostateczna, jakoś to im się bardzo podobało, nie wiem. Także takie rzeczy, no sporo poświęciliśmy pracy na to. No a potem poświęciliśmy też ogrom pracy na planie, <laughs> więc jakby tym bardziej się cieszę, że ten odbiór jest taki pozytywny i że też chłopaki mają jakby wspaniałe, myślę, wspomnienie, które gdzieś tam, jak sobie przypominam, jak sam byłem w ich wieku, no to dla mnie takie rzeczy były takie konstytuujące, takie wydarzenia, tak? Jak grałem w jakimś spektaklu, na pewno pamiętam, że w parafii robiliśmy jakiś spektakl, grałem Aniołka Siódmego, miałem jakieś dwa zdania do wypowiedzenia, no ale generalnie żyłem tym 2 lata, więc tak myślę sobie, że to fajnie, że oni mieli fajne doświadczenie. Super.
No to pasterz numer 3 na jasełkach pozdrawia aniołka numer 7.
A kiedyś jeszcze w teatrze grałem Mewę drugą, także to są, ja lubię takie, wiesz, to są Pasterz 3.
Pasterz. Mhm.
No Pasterz 3, no to w sumie, wiesz, blisko jedynki, a Diabełek 7, pamiętam, że miałem tekst: my chcemy aniołka, a ojciec diabeł pytał, nie, bo ja diabełka grałem, nie aniołka, Diabełek 7, przepraszam, coś tu pomieszałem, Diabełek 7 i pamiętam, że ojciec diabeł pytał, po co wam aniołek? I ja odpowiadałem tekst, który do dziś we mnie rezonuje, bo trudno z tą logiką walczyć. Wsadzimy go do klatki i będziemy go mieć. Myślę o tym.
Mhm. Ale nie pojawia się na castingach, w sensie na...
Nie, to nie. To jest jako rodzaj jakiejś powidoku z przeszłości.
<laughs> Okej, jestem strasznie ciekawy, kto w kogo się wcielał w tych scenkach w Breaking Bad.
No, Tobiasz uwielbiał być Walterem White'em. Jakby naturalnie, w sensie też tak myślę, że jest coś, że ma taki rodzaj skupienia, takiej koncentracji wokół jakiejś idei, która mu pozwoliłaby przeprowadzić jakąś taką wersję.
No w sumie pasuje. Jeden i drugi uważa, że to, co robi, jest słuszne.
Tak, dlatego, że akurat to jest zabawne, ale mi się wydaje, że ja staram się w moich filmach, ja trochę jestem z tym z autorem Breaking Bad, Vince Gilligan.
Tu się jakoś z nim mocno zgadzam w tym, że każdy z jego bohaterów myśli, że robi dobrze. <laughs> Choć często robi bardzo źle. Ale tak, rzeczywiście nasz bohater też jest przekonany, że jest na krucjacie sprawiedliwości, no a ona się czasami niestety... To jest ciekawe, że sprawiedliwość to nie jest tożsame z dobrem. To nie do końca się rymuje.
O czym przekonują się pana bohaterowie.
Czasami tak. Owszem, to się czasami rymuje, ale nie zawsze. Często nie.
Mhm. Tak, bardzo mi się podoba początek filmu. To też taki autobiograficzny wątek, ten taki konkurs ministrantów.
Tak, jak byłem we wspólnocie, no to nas było 150 i Łomża miała wtedy, kurczę, nie pamiętam ile było wtedy kościołów w Łomży, ale generalnie no każda wspólnota była dosyć prężna, tak? W sensie, jeżeli u nas było 150 ministrantów, no to, a my nie byliśmy największą parafią, no to łatwo sobie wyobrazić, ilu tych ministrantów w ogóle było w Łomży. To było, myślę, że to szło spokojnie w tysiące, w sensie, że powyżej 1000 to na pewno było młodzieży i pamiętam, że mieliśmy takie zawody w plenerze, tam była kuchnia polowa też i my się tam jakieś mieliśmy swoje takie, trochę gdzieś tam pewnie, trochę to było takie zapożyczone z przestrzeni harcerskiej, trochę mi to się osobiście kojarzyło, bo mój dziadek był w OSP z zawodami strażackimi, na które jeździliśmy w dzieciństwie. No coś takiego było w tym.
Mhm.
No strażacy tam szybciej węża rozwijają albo coś, no ministranci mają swoje. A w ogóle takie zawody, one u nas nie są popularne, ale na przykład we Włoszech, która ma bardzo taką silną tradycję Kościoła katolickiego, to zawody w rozpalaniu trybularza to w ogóle zajmują się tym dorośli faceci, którzy jakby są przy wspólnotach i mają układy choreograficzne i tak dalej. Także to jakby poszukać, to proszę mi wierzyć, trochę tego jest. Ale scena jest brawurowa, tak, absolutnie.
Tak, a przy okazji dobrze ustawia temat filmu, bo młodzi stykają, no, pierwszy raz na ekranie, raczej nie pierwszy raz w życiu, stykają się z hipokryzją dorosłych.
Tak, ja lubię ten tekst, bo oni tam jury ustala trochę tak niesłyszalnie dla widza, ale coś tam do nas dociera, takie delikatne jakieś słowa, że ci tutaj coś tam lepiej prezencja, coś. I ten prowadzący pyta, ale jak ja mam im to powiedzieć? A ktoś z jury mówi, normalnie. <laughs> Jakby w sensie, i to, że normalne jest w Polsce powiedzeniu, że no są równi, ale niektórzy są równiejsi, to jest takie no, dosyć przykra konstatacja, ale chłopaki się z tym muszą zmierzyć.
Tak, no i wchodzi tutaj też klasizm, ale też zaraz wchodzi ksiądz w tej roli Sławomir Orzechowski i <laughs> znaczy to jest chyba najciekawsza postać dla mnie z tych dorosłych bohaterów, bo on czasem jednak przyznaje się do błędu.
Tak.
Tak, nie stoi co prawda bokiem, nie patrzy na nich, bo na początek mają opieprz za swoją reakcję chłopaki i tu jest jeden z drugi pójdzie do piekła, A później jednak no, jakoś tam daje znać, że to, co się stało, to nie było fair, chociaż no nie spojrzy im w twarz.
No mi zależało na tym, żeby nie... Ja nie jestem jakimś super fanem takich publicystycznych komentarzy jakby w kinie. To znaczy jakby ten... Dla mnie on jest zniuansowany, ten proboszcz dzięki temu, bo on nie do końca jest, on nie jest negatywną postacią, on jest po prostu trochę urzędnikiem tak naprawdę.
I to też niskiego szczebla, tak naprawdę, jak się okazuje.
I właśnie na tym polega jego tragedia. On nawet chciałby być jakby decyzyjny, ale on jest, no cóż, no urzędnikiem praktycznie najniższego szczebla i jakoś tak zawsze się staram kombinować z tymi postaciami, żeby one nie miały takiej agendy, że są jakby złe albo jednoznacznie negatywne, bo to wtedy mnie jako widzowi utrudnia jakby wejście w sytuację, tak, no bo ktoś jest zły, bo jest zły. Tylko na przykład chcę wiedzieć dlaczego, no. Myślę, że ten ksiądz rekolekcjonista w tej rozmowie w samochodzie z Tobiaszem też troszkę jednak jest jakby skruszony nagle, w sensie, że siła tego dzieciaka i słów, które wypowiada, go nagle kompletnie rozmiękcza, nie wiem, ja mam takie wrażenie. Także on też ma swoje niuanse jakieś tam, tak się starałem przynajmniej.
To wracając jeszcze do młodych aktorów, oni tam mają, rozumiem, że były najpierw odgrywanie scenek, później też pewnie scenki z kamerą, żeby przyzwyczaiły się do niej, ale gdzieś przeczytałem, chyba przy którejś recenzji Szóstego Zmysłu, bo wtedy Haley Joel Osment był odkryciem, on wtedy miał chyba 8-9 lat.
Tak.
I to była rzeczywiście świetna, świetna rola i wtedy wiele osób pisało o aktorstwie dziecięcym, że tutaj nie ma warsztatu, musi być oczywiście dobra reżyseria, ale to też musi być jakaś intuicja tego dziecka. I zastanawiam się właśnie, jak na przykład była praca nad ciężkimi, takimi mocniejszymi scenami, szczególnie na przykład kontakty Tobiasza z Kamilą Urzędowską i jego filmową matką.
Zgadza się.
Tutaj jak to poprowadzić, żeby wypadło to wiarygodnie, ale też, żeby no jednak temu młodemu aktorowi nie zrobić jakiejś krzywdy.
Tak, oczywiście to akurat jeśli chodzi o jakby taki proces zaopiekowania z punktu widzenia psychologicznego, no to myśmy mieli opiekę dwójki psychologów, z czego jeden był no, jakby w nieustannej obecności na planie z tymi chłopakami i więc tu akurat tu mieliśmy jakby zupełny support, jakby, co też mi ułatwiało, bo ja byłem trochę wyręczony jakby z tej konieczności bycia dla nich czasami jakimś rodzajem psychologa. Też od tych psychologów się dowiedziałem, co jest jakby kluczowe w pracy z dzieckiem. Otóż istotnym elementem tego było to, żeby na każdym etapie podkreślać, że to nie im się przytrafia to, co się dzieje i to nie oni są bohaterami, tylko oni kreują jakieś postaci, którym mogą przydarzyć się takie rzeczy i które mogą zareagować w taki sposób, albo mogą zareagować w taki sposób. Znacznie łatwiej wtedy postawić zadanie.
Bo trochę to się robi z takiej przestrzeni bardziej wyobraźni niż takiej naturalnej dynamiki emocjonalnej. Typu, nie wiem, można postawić wtedy zadanie. Wyobraź sobie, że jest taka sytuacja, że kłócisz się z mamą i ona cię zdenerwowała albo coś. No to no mogę to sobie wyobrazić. No a teraz sobie wyobraź, że to jest kłótnia o to, dlatego że bohater jakby o to się ze swoją matką spiera. A, no dobra, to w porządku. To znaczy, że to się nagle robi takie proste tak naprawdę. Więc, ale to też rzeczywiście mieliśmy przeszkolenie ze specjalistami od tego, od pracy z dziećmi. Bo to była ciekawa konstatacja, bo to jest ciekawe, że na przykład z dorosłymi mam wrażenie, że robi się odwrotnie. To znaczy dorosły aktor za wszelką cenę próbuje sobie wyobrazić, że jest tą postacią. A u bohaterów młodzieżowych i dziecięcych trzeba robić odwrotnie. To znaczy ostatnią rzeczą, jaką oni powinni sobie robić, to wyobrażać sobie, że oni są tymi ludźmi. Dlatego, że oni muszą po prostu zostać ochronieni jako konstrukcja, ten młody człowiek. I to jest jednak najważniejsze, a nie tam performance. Ale no nie ma, jest to chyba właśnie oczywiste, że myśmy patrzyli na tych kandydatów do tych ról, no i musieliśmy w nich znaleźć też tę przestrzeń emocjonalną. To znaczy, jeżeli oni mieli to w spojrzeniu, jeżeli mieli to w jakimś takim procesie wewnętrznym. Powiem na przykład jedną ciekawą rzecz. Graliśmy jakąś scenę, pamiętam, i Bruno, czyli Gucci, <clears throat> mówi do mnie po dublu, słuchaj, to jest facet, który ma 14 lat, tak? Mówi do mnie, słuchaj, czy ja w tym momencie już wiem o sytuacji Filipa z mamą? Ja mówię, tak, już wiesz, bo to jest tam scena 80 któraś, a ty już wiesz, aha. To ja inaczej go zapytam. Ja mówię, okej. I jak nikt go tego nie uczył. To jest jego naturalna jakby, jakiś naturalny proces no, intelektualno-emocjonalny, że posiadając pewne informacje o człowieku, inaczej kształtuje się proces rozmowy z nim, nie?
Mhm.
Także to oni to mieli.
Mhm.
To się chyba talent nazywa też ogólnie.
Tak jest. I będą rozwijali ten talent, czy to dla nich właśnie była taka przygoda?
Nie wiem, no ja trzymam za nich kciuki. Oczywiście też na pewno bardzo bym chciał z nimi kiedyś tam pracować w przyszłości. Oni też bardzo by chcieli. Oni chcą w ogóle, żebyśmy nakręcili Ministrantów 2. Powrót Zemsta małego kurczaka, czy jak to się miało nazywać. Pomysły są od jakiegoś takiego heist movie, że napadają na kantor, do coś tam miecze świetlne też były grane, także scenariusz się pisze na razie.
A czyli
Ale no mam nadzieję, nie wiem, to są naprawdę niezwykle zdolni ludzie i myślę, że Mają w sobie taką charyzmę, która sprawia, że jakby ta kamera jakby lubi ich obserwować, w sensie kamera filmowa, że chce się jakby, że są nośnikiem emocji, a to jest najważniejsze chyba, jeśli chodzi o film i aktorstwo.
No tak, no i są możliwości na sequel, no bo zmierzyli się z Kościołem katolickim, to teraz czas na kapitalizm.
Nadciągamy na kapitalizm. Kapitalizm to też jest kościół moim zdaniem, ale religia kapitalistyczna, ale to chyba na inną rozmowę.
Tak, ale rzeczywiście, patrząc na reakcję niektórych osób, to tak, ale to innym razem.
Nie no, no tak, ale kapitalizm ma w sobie wszelkie, w takim rozumieniu współczesnym, ma w sobie wszelkie znamiona religii.
W pana scenariuszu jest ciekawy zabieg, ja to odebrałem jako ciekawy zabieg, bo jest szereg konfliktów, które mogą sprawić chłopakom problemy. I one właśnie w pewnym momencie się rozwiązują i nagle pojawiają się nowe, jeszcze większe. I to no nie chcę wymieniać, bo żeby nie spoilować, bo też rozmowa ukaże się przed premierą, ale czy to też była pewna rodzaju trudność, żeby tak zacząć w pewnym momencie z tymi samymi bohaterami, ale w pewnym momencie od nowa?
Mhm. Trochę tak, chociaż oni też mieli świadomość jakby tego procesu, w sensie jakby zapoznając się ze scenariuszem.
Mhm.
Także to chyba tak naprawdę to zabawne, ale to też pytanie, czy to było w scenach, czy oni to mieli, tego nie wiem, bo to czasami rzeczy się na szczęście w filmie wydarzają pomiędzy słowami, to jest wspaniałe, że musiał być w nich jakiś taki proces też wewnętrzny, że kolejne rzeczy się wydarzają i oni nie podchodzą do nich już z takiego zupełnego neutralnego jakby pułapu.
Mhm.
Także to też to są utalentowani ludzie po prostu, no inteligentni, także jakoś oni bardzo sobie to tam wszystko poukładali.
Tak, no, żartobliwie mówiliśmy tutaj o Ministrantach 2. Padły pomysły, natomiast spytam, czy poza tym projektem są jeszcze jakieś przyszłe.
No cóż, ja jestem właściwie na finiszu, na mecie praktycznie zdjęć do filmu o Grażynie i Jacku Kuroniach, więc no na pewno to jest jakby w pierwszej kolejności, bo to już mamy nakręcone praktycznie, więc
Tak, i znowu Arkadiusz Jakubik.
Arkadiusz Jakubik gra Jacka Kuronia. Właśnie jest. To jest ta różnica między dziećmi a dorosłymi aktorami. Arkadiusz Jakubik jest Jackiem Kuroniem w naszym filmie. Bo to ciekawe, że on dużo takich symboli się wokół, jakby on miał jakiś taki potencjał, powiedziałbym, brandingowy. On jakby kojarzy się nieustannie z tym papierosem, kojarzy się z tą kurtką, tą jeansową koszulą, w której cały czas jest.
On się kojarzy z zupą kuroniówką, są takie jakby, prawda, on się kojarzy z takimi jakimiś takimi hasłami, więc tak, rzeczywiście, ale nie jest to jakaś najpopularniejsza postać polskiego okresu transformacji w ogólnej świadomości społecznej, w moim przekonaniu.
No też nie ma go z nami już ponad 20 lat.
Ze mną jest ostatnio dosyć często, bo prawie codziennie go spotykam. <laughs>
Mhm. Ale właśnie w filmach o PRL-u, nawet w tych najgorszych czasach, zastanawiam się, czy to raczej nie jest zasadne pytanie, bo też w filmach o PRL-u często widzimy taką retromanię, no ale też z racji Jacka Kuronia tutaj będziemy pokazywali jednak nie te lepsze, czy tam jakieś przez różowe okulary patrzyli na PRL, tylko jednak to będzie o gorszych tych momentach, bo na pewno będzie też jego pobyt w więzieniu. No to zresztą musi być, bo znając biografię.
Tak, oczywiście, ale w ogóle ja wiem, o czym mówisz, jeśli chodzi o tą retromanię, że to się trochę ten obraz cukierkuje, że ci bandyci mają śmiesznego wąsa i super kurtkę i ogólnie jeżdżą motorem albo super polonezem najpomarańczowszym na całej dzielnicy. To u nas ten film w ogóle nie jest o tym. Jakby to tło historyczne jest tylko jakimś takim właściwie naczyniem, a tak naprawdę film jest o emocji między dwójką ludzi. To, że oni chodzą w koszuli flanelowej czy jeansowej i czy palą papierosy z filtrem, czy bez filtra, czy ajkosa, to nie ma żadnego znaczenia, bo jakby to jest o nich, jakby o tym, co jest między nimi.
Odwzorowanie realiów, a nie nostalgia.
Tak, te realia są w tle. One nas cieszą na planie, tak? Tylko że potem jak już robimy sceny, to jakieś takie mam wrażenie, że udaje nam się, jakby te momenty, z których się cieszymy najbardziej, to jest to, że nagle się jakby tak wierzymy w te okoliczności, które się rozgrywają dookoła, że one już nie są dla nas takim, nie wiem jak to powiedzieć, taką ciekawostką, tylko taką elementem rutyny, tak? W sensie tak po prostu ludzie żyli wtedy i to ma w sobie jakiś taki dokumentalny rys, strasznie mi się to podoba.
I premiera w następnym roku?
Premiera na jesieni przyszłego roku, tak.
To coś czuję, że spotkamy się przy okazji premiery tego filmu.
Zapraszam. Myślę, że będzie spoko.
Trzymam za słowo.
Nie, serio, jakby chyba w porządku. Nie wiem, jakoś jest to trudne oczywiście, ale jak widzę jakby materiały, które mamy i jak widzę emocje, które nam się udaje zarejestrować, bo film, jakby wyjątkowość filmu polega na tym, że czasami w scenie wydarza się emocja i ona się wydarzy tylko raz, jakby raz w ogóle we wszechświecie, między tymi ludźmi w tej sytuacji, w tym anturażu, w tych kostiumach, a film jest super, bo my to nagrywamy i my to mamy nagrane. Jakby, więc widząc to, co nam się udało zarejestrować, te takie wyjątkowe momenty, to jakoś jestem podekscytowany tym.